Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Moi, moi przyjaciele i bliscy. Gdzieś tam w każdą sekundę kończyły się setki istnień, a pozostałe wisiały na włosku. Naprzód! Naprzód! O nie. Stałam na tym wszystkim i dyszałam ciężko i mój oddech pomału przechodził w szloch. <laughs> Krzyknęłam w pustkę w niebo. Krzyknęłam do Szepwy, Szepfamala i o swoim bólu. Ale mój krzyk, jak i krzyki innych walczących, utonął w masie cierpienia tych, co jeszcze żyli. Zakryłam usta rękami, zaciskając wargi ze wszystkich sił, ale krzyk wyrwał się tak. Serce mi ścisnęło, gdy wśród walczących mignęła mi Mimi. Ona nie walczyła, jej ruchy były tańcem. Pięknym, śmiercionośnym tańcem. Mimi! Nie mogłam więcej stać z boku. Rozpostarłam skrzydła i rzuciłam się w otchłań śmierci. To nie jest mądre. Nieoczekiwanie było, było długie i męczące. Ktoś pojawił się, przyniósł zgrozę i strach z istniejącego świata. Malbonte żąda krwi i nie boi się brutalnych metod. Tylu nieśmiertelnych poległo przez niego. Nie wolno tego tak po prostu zostawić. Na ziemi byłam zwyczajną dziewczyną, ale niebiosa podarowały mi siłę, dzięki której prze... prze... Tutaj jest napisane przeszkodzę w rodzeniu złu w zwycięstwu. Rąbałam mieczem, odbijałam ciosy, broniłam się i atakowałam. Byłam gotowa kolejny raz skierować swą moc przeciw wroga, lecz zatrzymałam się, w porę zmarszczywszy wyciągniętymi rękami. Vicky! Spojrzała na mnie trwożnie. Jesteś z nim? Nie, oczywiście, że nie. Uśmiechnęła się i skoczyła bez odbicia o mnie. To jakieś szaleństwo, wszystko to... Jej głos ucichnął wśród wojskowej kakafonii. Bądź ostrożna, Mimi. I ty też. Rozeszłyśmy się każda w swoją stronę, ale walcząc ze stworami Malbonte wiedziałyśmy, że słuszność jest po naszej stronie. Ciało bolało, ale oczy zlewał pot, ręce mi się trzęsły. Czemu w ogóle Lucka nie ma, mojego ukochanego? Co jak coś mu się stało? Czemu ja mam jakąś obsesję na jego punkcie? What? What? Potknęłam się o czyjeś ciało, spotkałam się twarzą w twarz ze śmiercią. Nie wiem, kto to był, ale rysy jego twarzy wbiły się w moją pamięć do końca istnienia. Jak ogłuszona cofnęłam się, obok mnie przymknął nogi, w górze gonili się nieśmiertelni subantury. Ja wciąż patrzyłam w rozbawio- rozbawioną życia twarz, nie mając sił, by się odwrócić. Lecz nagle poj- poj- pojmał mnie Lucyfer i mocno mną potrząsnął. W końcu! W końcu przyszedł mnie porwać i ukraść!
Mówiłam, żebyś nie wyruszała beze mnie, a gdyby co, by coś ci się stało... Lucy, no dawaj, uciekamy, dawaj, biegniemy i robimy dzie... Dobra. No wiem, to było niemądre, mogłam ciebie posłuchać, ty jesteś najmądrzejszym chłopakiem i mężczyzną mojego życia, przepraszam, a przepraszam cię, nie gniewaj się, proszę, ja cię kocham. Jak można być taką głupią nierozpoznaną? A jednak mówiłam, jednak miałam rację, a ja głupia nierozpoznana. Lucyfer! Boże, ona się licytuje. Nieważne, nieważne, groźna śmierć. Lucek, kocham cię, wyjdź nam. Pocałował mnie, ale pocałunek od razu nam przerwano. Rzucili się na nas ak- akolici Malbonte i musieli znów wrócić w nieskończony krąg obrony i ataku. Wi- ja nie mogę. Lucek to jest szalony. Tutaj jest wojna. W ogóle dookoła nas się ludzie zabijają, a on mm, kocham cię. Mm, mm. Ale mnie to kręci. Wciąż widziałam kątem oka krzepką postać Lucyfera, a jego obecność napełniała mnie wiarą, że jednak wygramy. Bo go kochasz. Byłam bezlitosna, ostrożna. Bezlitosna. Ponieważ na wojnie nie wolno inaczej. Na wojnie trzeba się trzymać. Podczas gdy walczyłam, zanoszono się na poważny pojedynek. Manon w postaci potwora, ale nie będący nim w istocie wylądował nieomal, <clears throat> nieomal Malbonte i ten od razu zainteresowany zwrócił nań całą uwagę. Bardzo ciekawe. Co za spotkanie, Manon, jak sądzę? We własnej osobie. Wybrałeś stronę Cytadeli, boisz się stracić stanowisko? Zostawię ci je, nie martw się. Nie targuj ze mną, Malbonte. Jak chcesz. Malbonte skoczył, a Manon zrobił to samo. Sta- starły się dwie moce, dwie starożytne istoty, które przeżywały i poznawały długie życie. Ra! A! Ciosy Manona odrzuciły Malbonte, jakby ten nic nie ważył, ale Malbonte z kolei podskakiwał, jakby te uderzenia nie czyniły mu żadnej krzywdy. Posuszali się tak, poruszali się tak szybko i tak błyskawicznie parowali swoje ciosy, że ledwie dawało się zarejestrować wzrokiem ich bitwę. Nie chcę się cię zabijać, Manon, podobasz mi się. A ty mnie nie. Zabrzmiało to trochę seksualnie. Manon naniósł burzę uderzeń, nie, da, nie udawając Malbonte westchnienia. Malbonte wa- zawahał się z kontratakiem, jakby nie mógł się zdecydować na zakończenie bitwy. Jeśli nie przestaniesz, zginiesz! Vierere militare est! Usłyszawszy odpowiedź, Malbonte zmienił się na twarzy. Demon odwo- odwołał się do czegoś mrocznego w jego sercu, jakby przypominać, po co tu jest. Manon znów go powalił. Malbonte upadł na ziemię. Manon chciał zadać ostatni cios. Jak on mógł tak bardzo Malbonte ten? Ja myślałam, że to jest bardzo silny.
Głupcze! Malbonte zamknął oczy, a kiedy je otworzył, były czarniejsze niż noc, a z rąk wystrzeliło światło koloru sadzy, koloru śmierci. Co się dzieje? I światło nie przeniknęło Manona na wylot. Światło, że co odzwierciedlało, odbierało mu życie. Tato! Mimi skoczyła ku niemu. O nie, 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 Mimi! A! Mimi, malutka, nieustraszona i pełna rozpaczy, leciała wprost na Malbonte, wiedząc, że nie zdoła mu nic zrobić. I mimo to leciał. Mimi k... On ma ranę całą we krwi. Tyle zginęło ich. Nie. Manon uniósł ręce, jakby próbował siłą myśl, myśli zatrzymać córkę, ale jego wieczność wyciekała w niego wraz z czarną cieczą. I jak zwykle bywa w takich chwilach, życie zatrzymało się, jakby sam Szepfa postawił pauzę, żeby można było zapomnieć każdą sekundę, żeby można było odtworzyć w pamięci ten moment znów i znów, dręcząc się bolesnymi myślami. Co mogłam zmienić? Co mogłam zmienić? Co mogłam? Ujrzałam Manona, jego przyciśnięcie do ziemi skrzydła. Pióra drżały na wierze, który odrywając je uniósł w dal. Ujrzałam Lucyfera, który us, us, usłupiał miał z furii. Ujrzałam twarz Mimi mokrą od łez i krzyknęłam: Mimi, nie! Ale mój głos utonął w jej gorzkim bólu po śmierci ojca. Chciałam się zemścić, można ją było zrozumieć, ale to było samobójcze. Aaaa! Mimi! Lucek! Czemu on jej broni? Co to ma być? Czy ja naprawdę nawet w takim momencie muszę odczuwać zazdrość? Mimi zaatakowała Malbonte, oszalała, oślepiona bólem. Lecz jeden cios, kontrakt Malbonte odstudził płomień i zadławił kpiącą jak nigdy wolę życia. Spadła na ziemię. Jej ręka... Op- Ona nie żyje. Nie, nie, ja nie chciałam. Przepraszam, nie, ja nie chciałam. Co ja gadam? Muszę się opanować. Jej ręka opadła płynnie, palce drgnęły, zgięły się lekko, oczy patrzyły na mnie, a potem zamknęły równie płynnie. Mimi umierała, tak jakby walczyła niby w tańcu. Jej ostatnie poruszenie było wciąż pełne gracji. Gdyby to był teatr, rozległyby się owacje. Widzowie wstaliby z miejsc, płacząc z poruszenia jej talentem. A ona wstałaby, ukłoniła się i zeszła ze sceny, by później znów wykonać ten taniec. Lecz zatańczyła go nie miała już, lecz zatańczyć go nie miała już nigdy. Jakie to przykre. <clears throat> Jestem Mimi, córka demona Manona. Wspomnienia z Mimi, czyli ona naprawdę zginie. A jak to jest być demonem? Pytanie z jakiegoś powodu ją rozśmieszyło. Pamiętam. Pierwszy odcinek Sekretu Niebios. Jej śmiech był dźwięczny, po dziewczęcemu delikatny. A jak to jest być człowiekiem?
Stęskniłam się, wyciągnęła rękę, skrzyżowałyśmy palce. Ja też. Nie wiem w ogóle, czemu Vicky ma tutaj czarne włosy. Szeptem ja też. Nogi odmówiły posłuszeństwa, ciało nie chciało się poruszać, ale serce wciąż biło, podczas gdy serce Mimi zatrzymało się na zawsze. Wszyscy giną. Co tutaj jest grane? Ścisnęło mnie w gardle. W oczach pociemniało mi od histerii, która szalała w piersiach. Część mnie umarła wraz z nią. Jak ja mam teraz bez ciebie żyć, Mimi? Jak ty śmiałaś umrzeć? Moja kochana Mimi. Mi też jest teraz smutno, serio. Nie. Lucyfer patrzył tylko na nieruchome ciało Mimi, czując niszczącą wściekłość skierowaną przeciwko Malbonte. Nigdy jeszcze nie widziałam u niego takiego dzikiego, oszalałego spojrzenia.
Lucy, spokojnie, jakoś to wytrzymamy.
Już po tobie.
Nie, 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 nie może mi odebrać jeszcze ciebie. Nie rób tego, Lucy, ty nie masz siły. Lucyfer skoczył. Nie, nie, ja nie chcę, żeby... Bałam się tego najbardziej, że oni utoną w walce i że ja się boję, że Luckowi się coś stanie. Lucyfer skoczył na Malbonte, lecz nie, ja, ja nie dam rady. Serio, ja, ja już chyba popłaczę się, lecz ten odepchnął go od siebie jednym uderzeniem. To tylko wojna. Myślisz, że to mi sprawia przyjemność?
Lucyfer otarł krew z ust i wstał. Myślę, że tak. Stali przeci- naprzeciwko siebie, licząc przeciwnika wzrokiem. Malbonte nic nie robił, był spokojny, lecz skoncentrowany. Jesteś na mnie zły, masz do tego prawo, ale czy jesteś gotów umrzeć z tego powodu?
Nie. Nie, nie zabieraj mi Lucka, proszę. Nie rób tego. Lucyfer wycedził przez zęby, że jego głos przypominał raczej warczenie.
Gotów. Złożył skrzydła za sobą i pobiegł na spotkanie Malbonte.
Lucy, nie rób tego, proszę. Zacisnął pięścią, a całe ciało poczerwieniało, dosłownie naciągając wściekłością.
Malbonte wycelował w niego strumień energii.
Nie.
Lucyfer odwrócił się, rozłożył skrzydła, przyjmując całe uderzenie na plecy. Opadł na kolana, ale znów się podniósł, podbiegł na spotkanie wroga, a potem wrzucił w, z dłoni w jego stronę ogniste kule. Malbonte zmiótł je ręką. Sparzyły mu skórę, ale nie zwracał na to uwagi. Skrzywił tylko z lekka wargi z bólu. Koniec zabawy. Malbonte uniósł się w powietrze i ścisnął czarną kulę. Nie, nie, proszę. Czemu nasza Vicky nic nie robi? Niech broni swojego Lucka, no. Ja już dawno bym tam wstała. Lucyfer cofnął się, ale kula zdążyła go popchnąć.
Nie, pochłonąć. Nie, nie zabijaj go, proszę.
Jezus, kochani, ja, ja tak to przeżywam, że ja serio teraz płaczę. Ja nie, ja nie wierzę w to, że ja tak to przeżywam. Nie wiem, co z nim zrobiła, ale Lucyfer nagle opadł na kolana i krzyknął w strasznej męce. Żegnaj, Lucyferze. Nie, <laughs> nie. Ja nie chcę, żeby to się tak skończyło. Malbonte odwrócił się i chciał odejść, ale zatrzymał się, słysząc, że krzyk umilkł. Lucyfer wstał. Jego kolana drżały. Nie, Lucy, proszę, to już nie. To jest za dużo. Proszę, wróćmy razem do szkoły. Przezwyciężając ból, wyprostował plecy. Widzę, że się nie poddajesz. Lucyfer zrzucił ramiona, kulka rozerwała się, lecz nie poruszał się z miejsca, zupełnie jakby coś mu przeszkadzało. Jego mięśnie kości poruszały się osobliwie, grały pod skórą. Mm. Ach! Lucyfer, czując coś w sobie, złapał się za skórę na piersi i rozerwał ją. <gasps> Co się dzieje? Kiedy Lucyfer po raz kolejny uniósł głowę, napotkał, no, napotkał zupełnie nowe spojrzenie Malbonte, pełen koncentracji, wzrok pełen gotowości. Twoja druga hipostaza. Gratuluję. <gasps> Lucek jest... Zmienił się w swoją formę demoniczną. Nie wierzę w to. Nigdy nie doszło do czegoś takiego. Zaatakować wewnętrzną mocą, zaatakować siłą fizyczną. Hmm. Siłą fizyczną nie, za bardzo się boję, żeby on to robił. Wewnętrzną mocą. Lucyfer nie poruszał się, nie spieszył z rzucaniem się na Malbonte. Powoli uniósł ręce, a potem krzyknął. Memento mortu Malbonte. Nie wierzę, że Lucek tak wygląda. Teraz nawet jak tak go takiego widzę, to ja dopiero teraz rozumiem, jak, jak bardzo ja go kocham. Mogłabym do niego podejść i go znów przemienić w mojego dobrego Lucka, ale teraz co mu się stało? Ja się, ja kochani, tak się przestraszyłam, że on może umrzeć, że ja nie wiem. I cała jego wściekłość, nienawiść. Przepraszam was, kochani, za te emocje, ale serio, ja mega się przestraszyłam. Wstrysnąta czystą, ale śmier- śmiercionośną energią, pędząc w stronę Malbonte. Ten nie zdążył wykonać uniku ani odpowiedzieć. Podobnym ciosem odleciał do tyłu. Kto inny pewnie zginąłby na miejscu, ale Malbonte wytrzymał. Kiedy się podniósł, <clears throat> drżały mu ramiona, ale ogólnie nie było widać na nim śladów poważnych ran. Otrząsnął się z krwi i powiedział: Zawsze pamiętam.
Nie.
Jesteś dostojnym przeciwnikiem, Lucyferze, ale czas już kończyć.
Proszę, nie. Ja się tak bardzo boję, nawet...
Teraz. Malbonte uniósł się. Proszę, przestańcie. W powietrze, ale nie, nie własnymi siłami. Jego skrzydła były złożone na palcach. To była jego... To, to jakby podnosiła go niewidzialna ręka. Lucy. Cały czas się nie mogę przyzwyczaić, jak ciebie takiego widzę. Malbonte uniósł dłonie, zamknął oczy, a kiedy je otworzył, był wypełniony mrokiem. I ten mrok był gotów wyrwać się na zewnątrz. Nie! Malbonte patrzył na mnie. Lucyfer złapał go za kostkę, całą swą zwierzęcą siłą pociągnął w dół. Lucyfer. Od potężnego uderzenia na ziemi pojawiło się wygnięcie, pęknięcie skały i głębsze duże. Mm. Subantura. Ka! Od razu zleciały się subantury, broniącego swojego pana. Rzuciły się na Lucyfera, nie podejrzewającego, że tym samym ratuje go przed gniewem Malbonte. Malbonte skrył się, aby wyleczyć rany. Wciąż jeszcze potrzebował swoich wy... wygrać wojnę. Dino, z prawej! Uniosłam głowę i ujrzałam stado subantur. Okrążyły Dino, Andiego i Dino, nie pozwalając im wydostać się ze śmiertelnego kręgu. Ptaków było tak dużo, ale nie było widać ani gwiazd, ani księżyca. I tylko dwaj nieśmiertelni z nimi walczyli, podczas gdy tu na ziemi toczyły się bój siły zwolenników Malbonte. Trzymajcie się! Poleciałam w ich stronę. O! Potworów było zbyt dużo, ale w głowie pojawiła się nie po raz natrętna myśl. Nie mogę ich stracić, nie mogę ich stracić, nie mogę, nie mogę. Nie możesz, Vicky. Andy i Dino walczyli ostatnich sił. W pewnym momencie ja i Dino spotkaliśmy się spojrzeniami. Tak wiele chci- chciałam mu powiedzieć, przeprosić, wyznać, lecz jedyne, co mogłam zrobić, to mu pomóc. Chciałam mu udowodnić, że nie jesteśmy wrogami i że wiele dla mnie znaczy. A nawet jeśli jesteśmy po różnych stronach, jestem z nim, zawsze będę. <clears throat> Zakochana. Subantury oszalały. Siły chłopaków już tak długo z nimi walczących stopniowo się wyczerpywały i ptaszyskom coraz częściej udało się ich zranić. Nie poddawajcie się! A masz bydle. Andy spudłował i subantura wpiła się w jego szyję. Andy! I ja i Dino podlecieliśmy za nim. Nie wierzę w to. Andy walczył dalej z <clears throat> subanturami, ale nawet z daleka widziałam szarpaną ranę na jego szyi, a potem kątem oka dostrzegłam zbliżającego się do Dino subantura i szeroką, otwartą paszczą. Nie zabijaj! Krrr. Dino, uważaj!
Krrr! Uważaj! Serio, uważaj! Zmiotła go z drogi. Ujrzałam każdy szczegół, każda milisekunda odbiła się w moim mózgu. Subantura otworzyła paszczę jeszcze szerzej, wyrywając nie, kawałek ciała i z jego szyi, z twarzy, odrywając ręce, którymi się zasłaniał. Dino próbował się bronić. Z bólu i znużenia nie zdołał wykorzystać swojej mocy i wtedy Subantura złapała mu szyję, a pot- złamała mu szyję, a potem odepchnąwszy się łapami od ramion, rzuciła się w stronę Andy'ego. Zabiła go chyba. Wrzasnęłam rozpaczliwie i odwróciłam się, ale i tak widziałam twarz Dino, z której znikały oznaki życia. Ból przenikający całe ciało, duszę był rozdzielony totalnie, lecz rozum odmawiał wiary w to, że Dino już nie ma. Dino nie ma już nawet. Łzy płynęły po policzkach, zatrzymały się na podbródku, kapały je na ubranie. Wyciągnęłam twarz, ale ona wciąż od nowa robiła się mokra. Serce prawie nie biło. Cisnęło się tak mocno, że aż bo bolała klatka piersiowa. Dino, nie mogłaś mnie tak zostawić, nie mogłaś, złapałam w głos. Nie wierzę w to, że Dino też nie żyje. Też mi, też mi się płakać zachciało. Wzięłam w garść własne włosy, próbując, jakikolwiek byśmy nie mieli związku, był dobrym aniołem. Wyrwać je razem z bólem, żeby, przed którym nie mogłam się skryć. Nie, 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 nie. A! Umilkłam, zadrżałam od pochlipywania i odwróciłam się. Subantury wciąż szarpały Andy'ego. Każda śmierć pozostała na mnie szmary. Czułam, jak ogarnia mnie histeria, ale Andy'emu potrzebna była pomoc i to mnie trzymało przy życiu. Aby nie zwariować, myślałam tylko o tym, żeby go uratować. Lecę, Andy! Nie! Aha! Andy bronił się jak mógł. Udało mu się tylko anemicznie parować ciosy. Lecę, Andy! Ha! Udało mi się zabić subanturę, a potem jeszcze jedną. Jestem silną, nierozpoznaną, ale została jeszcze trzecia. Krrr. Andy! Uratuję go? Subantura szarpała Andy'ego. Andy zwiotczał na jej podobnej do miecza łapie. Odepchnęła go i poleciała szukać innych ofiar. Andy zaczął sapać. Spadać. Oszepło, nie, nie. Poczułam nagle w sobie tak wszechogarniętą pustkę, że nie zauważyłam, jak rozluźniłam ciało i skrzydła nagle sama poleciałam w dół. Tuż nad ziemią instynktownie rozpostarłam skrzydła, zmęczając lądowanie. Niemniej było ono nieprzyjemne. Przez jakiś czas leżałam, nie ruszając się, jakbym sama umarła. Potem wstałam, poszłam nie, nie, nie wiedząc dokąd. Byłam oszołomiona, nie, nie czułam niczego. Nie wiedziałam, co się dzieje dookoła. I rozpłynęłam się. Jesteśmy podobni, czujemy żądzę życia i nie pozwolimy tak po prostu się zabić. Walczyć rozpaczliwie, śmierć boi się o ciebie podchodzić. Zatrzymałam się powoli, uniosłam na niego wzrok. Zamiast krwi w moich żyłach płynął ból. Wściekłość wysyczała wszystkie łzy. Przeżyłam tylko po to, żeby cię zabić. Nie, ty przeżyłaś dla mnie.
Wcale nie. Nie! <clears throat> Malbonte zrobił połobrót, patrząc na mnie. Byłoby łatwiej, gdybym mógł wszystko zrobić sam, ale rytuał pozwo- podzielił moją moc i jesteś ze mną związana. Bez ciebie nie dam rady otrzymać, stworzyć bramy szepwy. Całą moją świadomość opanowała straszna, szalona myśl. Pojęłam, że moje istnienie jest groźne, że Malbonte może zwiększyć, ponieważ przeżyłam, ale on, a jeśli on zwycięży, wszystko śmierć będą na próżno. To co mam zrobić? Zabić się? Podniosłam miecz, zabitego uśmiecha, uśmiechając się przez miecz nic ci nie da. On myśli, że chcę z nim walczyć. Uśmiechnęłam się przez łzy. Za tych, co oddali życie w tej wojnie, skierowałam ostry miecz na siebie. Co ty? Nie dostaniesz, czego pragniesz. Nie, Wiki, nie rób tego. Wbiłam sobie miecz w brzuch. Po policzkach spłynęło kilka łez. Ból rozlał się po moim ciele, ale tego było za mało. Spojrzałam na ręce, Malbonte ściskał moje. Przytrzymał miecz, nie pozwalając wbić go głębiej. Puść. Ty nie umrzesz, słyszysz? Wyrwał ze mnie ostrze. Ost rzucił je na bok i wymierzył mi w policzek. Cios był tak silny, że upadłam na ziemię. Zaciskałam palce na ramię, rana, ranie w brzuchu głębokiej, ale nie na tyle, by od niej umrzeć. Malbonte podszedł do mnie, przykucając niemal czule. Odgarnął mi włosy z czoła. Jeszcze nie pora, żebyś umarła. Splułam mu w twarz. Spokojnie otarł ślinę. Dobrze, możesz spróbować mnie zabić. Malbonte podniósł mnie, odepchnął lekko i machnął ręką. No już, spróbuj. Od, odjecha, od, odjechałam drżącą ręką od brzucha, ale nie mogłam się wyprostować z powodu krwi, która zaczęła płynąć szybciej. Zamknęłam oczy, przywołałam całą moc, jaką we mnie była i potem skierowałam ją w głowę Malbonte, w pierś Malbonte, w nogi Malbonte. Mm. W nogi, nie chcę go zabić. Ha! Od napięcia krew popłynęła, rany popadła na kolana. Malbonte nie spodziewał się, że będę celować w nogi i nie, i nie zdążył zrobić uniku. Odrzucił go strumień energii, od, uderzył twarzą w głowę. Chyba twarzą w ziemię. W zaskoczeniu złapał się za głowę. Nieźle. Wstał. Wytarł cieknącą mu z nosa krew i znów uśmiechnął się. Nawet bardzo nieźle. Malbonte podszedł do niej, złapał mnie za włosy na karku. Spójrz na siebie, nawet nie masz siły wstać. Malbonte odwrócił się, gwałtownie coś poczuwszy. W sumie niestety ma rację. Stała przed nim mama. Z jej miecza ciekła krew, włosy miała zmierzwione, lodowate, oczy spoglądały spode łba, niemal całkiem niknąc pod kapturem. Zostaw moją córkę! Obudził się w tobie instynkt macierzyński? Co ty wiesz o macierzyństwie? Uśmieszek Malbonte zmienił się w twarde, zaciśnięte wargi. Coś nie coś wiem. Czułam już, że rano, rana zaczyna się goić, ale szybko rozmyło się przed moimi oczami. Masz zamiar umrzeć za cytadelę, czy za swoją córkę? Śmierć nie miałam w planach. Rzuciła się na Malbonta, a on na nią.
<clears throat> Poprzez zasnujące moje oczy mgłę widziałam tylko błyski światła. Mama walczyła lepiej ode mnie lub Malbonte tylko się z nią bawił. Tak czy inaczej ich walka trwała długo, aż do momentu, gdy Malbonte nie cisnął czymś czarnym, co odrzuciło mamę. Mamo! Nie zabijaj mojej mamy! Uderzyła się o kamień i straciła przytomność. Poczołgałam się w jej stronę, ale Malbonte złapał mi, zła, za, zastąpił mi drogę. Czas na nas. Nigdzie z tobą nie pójdę! Malbonte patrzył w odsypane gwiazdami niebo, pośrodku którego zamarł krwawy księżyc. Pójdziesz, nie masz wyboru. Czego ty chcesz? Postawić kropkę w tej wojnie. Malbonte podniósł mnie. Złabiesz łapy! Nie rzucaj się. Tak mocno ścisnął moje przedramię, ale zamarłam posłusznie w bólu. Malbonte wyjął w kieszeni klucze do bramy szepy. Patrzył na nie, myśląc o czymś. Tak długo do tego zadążał, że dotarwszy do progu, postanowił nagle zwolnić. Na chwilę wydało mi się, że w jego spojrzeniu przemknęło niezdecydowanie, ale Malbonte błyskawicznie je odrzucił. Zacisnął klucz w ręce. Znów patrzył na księżyc i powiedział: Na nil intultium remanentem. <clears throat> Czyli jednak mu się to uda. Malbonte z siłą, nie zwracając uwagi na moje próby, by zrobić unik, złożył mi palce w klucz. Położył swoją dłoń na mojej i zacisnął, nie pozwalając jej się wyrwać. Zaciąg- wyciągnął klucz przed siebie i pokręciło go w powietrzu, jak gdybyśmy otwierali niewidzialny zamek. Promień strzelający z czerwonego księżyca oświetlił nasze ręce, odbił się od klucza i rozpłynął przestrzeń, jak gdyby rozerwana. Ogromne wrota, niknące w kosmosie, otworzyły się przed nami. Wystrzelno w nich oślepiające światło. Idziemy. Odwróciłam się. Wszyscy wokół zamarli, jak rzeźby zatrzymane w czasie. Hałas i krzyki ucichły. Cisza była ogłuszająca, niesamowita na takiej dzikiej rzeźni. Malbonte pociągnął mnie do środka. Chodźmy, za długo czekałem na spotkanie z szefą. Nie, weszliśmy przed bramę. Wrota zatrzasnęły się za nami i za nimi na moment znów rozległa się kakofonia śmierci. <gasps> Ciągnie mnie! Nie wierzę w to. <gasps> Koniec odcinka! Zajebisty był, ale straszny. Tak się poryczałam, jak jeszcze na żadnym odcinku wcześniej. Mega się, kochani, obawiam, co będzie w kolejnym odcinku. To już ostatni odcinek z Sekretu Niebios, ale będzie gorąco. Kocham Was bardzo, najmocniej, najmocniej na świecie i do następnego papatki. Oczywiście dzisiaj nagram. Papa!